Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Isaaca. Zagramy sobie kolejną, inną postacią, tym razem zagramy sobie Azazelem, czyli najprostszą postacią. Pobrałem parę modów. Jeden z nich polega na tym, że widać, widać co robią itemy, więc będziecie mogli widzieć. I tutaj mamy maszynę do zmiany przedmiotów, więc będziemy mogli zmieniać, zmieniać przedmioty za coiny. A karta full pozwala nam wyteleportować się do pokoju startowego, a curse roomy, jeśli latasz, to jak wchodzisz do nich, to nie dostajesz obrażeń, a jeśli wychodzisz, to wtedy dostajesz, a jeśli nie latasz, to po prostu dostajesz za każdym przy wejściu i przy wyjściu obrażenia. To ja taką Isaac będzie taką serią, w której się będę mógł wyżalić. Oraz będę mówił, co się wydarzyło w moim życiu. Bo w sumie fajnie mi się tak mówi do nikogo. No i ostatnio, tak niedawno, jechałem sobie na spokoje rowerem. Jadę sobie po ulicy. No ja czasami zdarza mi się jeździć po chodniku, ale to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy na przykład jest bardzo ruchliwa droga, a ja na przykład no, no boję się, no, jak jeździć na rowerze, jak jest bardzo ruchliwa droga. Co jest na przykład przykładem to, że dzisiaj to nie było jakoś bardzo niebezpieczne, ale po prostu rozśmieszyło mnie to, że no bo nie jechał chłop szybko, nie? Tylko tak jechał powoli. Ale gdyby jechał szybko, to byłby problem. To jest piątka, pięć koniów dostajemy. Jeśli by chłop jechał szybko, to by mnie najprawdopodobniej bardzo uszkodził fizycznie, ponieważ jadę sobie rowerkiem i jecha, i nagle chłop mnie chce wyprzedzić, nie? No to spoko, nie? Niech, niech mnie wyprzedza. Ale naprzeciwko jedzie też typ, nie? I gdyby nie było na przykład zjazdu na parking, to sądzę, że dostałbym jakiejś kontuzji, mi się wydaje. O, idziemy zmieniać item w też roomie. No bo po prostu niektórzy ludzie są po prostu nieodpowiedzialni, jeżdżą po prostu jak, jak bydło. Po prostu niektórzy jeżdżą jak bydło. Yy, mam też takie sytuacje, gdzie chłop prawie spowodował wypadek z tego powodu, że mu się śpieszy. Yy, tego nie biorę. O, Lucky Fund może być. Bo na przykład chłopu się śpieszy, nie? On jest najważniejszy, jemu się śpieszy. I on musi pojechać. Musi, musi przejechać. I prawie by się by walnął w jakiegoś typa, Bogu ducha winnego, który zawracał akurat. Bo jemu się śpieszy, nie? Nie może poczekać, bo jemu się śpieszy. I prawie by też walnął w... No jak jest przed rondem, to są takie słupki, nie? To prawie by w to walnął. Ja nie wiem, co niektórzy ludzie mają w głowie i gdzie im się tak śpieszy. No, ja rozumiem, że można... O. Yy, jeszcze jest mod na żabkę. <laughs> I dostaliśmy jaka paruwa wariacie. Można było usłyszeć. No bo niektórym, niektórym ludziom to się po prostu, nie wiem, no coś po, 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 pozamieniało się w głowę, gdzie jest ulica, gdzie jest tor wyścigowy, czasami mi się wydaje. No to teraz idziemy sobie do Treasure Roomu, potem idziemy do walki z bossem. Walka z mini-bossem. No i ja mam na przykład bardzo, yy, bardzo często jeżdżę na rowerze, bo odpręża mnie to. Włączam sobie muzyczkę. Spędzam godzinkę na, na siedzeniu na, na rowerku. Przyjemnie mi się jeździ. Jak nie robicie tak, to polecam. Bo czasami fajnie się odprężyć. Ja to traktuję jako odprężenie. Czasami posłucham podcastu. I właśnie też mi się przypomniało, że usłyszałem na podcaście Roka i Borysa. Bardzo fajne podcasty są też. Bardzo je polecam. Bardzo często je słucham. Że Starfield będzie, czyli no, nowa gra Bethesdy od Xboxa, zapłaciło im A M D po to, żeby nie było D L S S-a. Yy, D L S S-a po prostu nie było. Ja nie wiem, gdzie się im to spina. Ja rozumiem, chcą mieć lepiej zoptymalizowaną grę pod, pod swoje karty, nie? Ale no to jest po prostu, pójdziemy sobie w tym podejściu na Engine Room. No dla mnie to jest niepoważne i nielogiczne, że... Znaczy może, może im się to spięło. O, nie byłem w Treasure Roomie i dostaliśmy większą szansę na planetarium, którego nie mam odblokowanego jeszcze. Yy, więc yy, X D. Yy, no bo może rozumiem, że im się to spina finansowo. Że może będzie więcej osób, które kupi przez to kartę yy, A M D. Ale to jest tak, że A M D, Ci, te osoby, które mają kartę A M D, to zyskują tylko tyle, że może będą mieli lepiej zoptymalizowaną grę, a to jest Bethesda, więc nie wiadomo, jak to będzie. Bo na pewno nie będzie tak, że pod A M D to będzie świetnie zoptymalizowane, a pod Nvidia kompletnie nie, bo na pewno tak nie będzie. Bo jeśli zoptymalizują pod A M D, to tym bardziej zoptymalizują pod Nvidia, bo karty graficzne no to jest dosłownie jeden to samo.
Jaka parówa, wariacie?
Opłacimy sobie pieniądze. I po prostu może będzie tak, że będzie po prostu delikatnie lepiej zoptymalizowane, że te pięć procent na przykład będzie lepiej. Ale w którym miejscu yy, to przeszkadza, żeby na przykład był D L S S. Yy, nie wiem, w którym miejscu to przeszkadza, ponieważ osobiście uważam, że, yy, że jeśli ktoś kupuje kartę, nie kupuje ją pod grę, tylko dla technologii. I je-, nawet jeśli w tej grze nie będzie D L S S-a, no to, no to i tak kupi, kupi inną kartę. Tak raczej wydaje mi się, że kupi yy, Nvidia, jeśli chciał kupić Nvidia. Nie wybierze, o, w Saficie nie będzie D L S S-a, no to na pewno teraz kupię A M D. No nie, <laughs> to tak nie zadziała. Nawet jeśli będą, nie wiem, dwa procent różnicy, to też nie, to też mi się wydaje, że ludzie, ludzie i tak nie kupią yy, A M D z tego powodu. A, i to jest item, który przez dla dw-, który, yy, ładuje się przez dwa pokoje i dostajemy kilka pająków, które wy-, które wchodzą w przeciwników i zadają obrażenia. A w sumie wejdę do sklepu. Yy, yy, zmieńmy to.
Jaka parówa, wariacie?
Można wyjść z podejścia i wtedy... Ale to nie jest jakiś dobry item, żeby go zostawić, bo wtedy jakby... Yy, jak wychodzę z podejścia, to się itemy zatrzymują. Takie jakie są. Więc, y, zmieniają się zawsze dwa razy, jeśli wysadzi się maszynę, więc można wyjść i wtedy zatrzymać ten item, który przeminąłby, jakbyśmy nie zrobili tego. O, i tutaj jest mod na Remigiusza <laughs> Maciaszka, czyli Rocka. A to jest Tainted Rock, czyli oznaczone i one dają itemy. I je można zauważyć czasami, jak się będzie przyglądać. Yy, więc się opłaca je wysadzić.
No i nie uważam, że uważam, że tego nie biorę na pewno. Nie uważam, żeby się to spięło A M D finansowo. Ja wiem, że parę gier chyba już tak ma, bo na przykład A C Valhalla chyba też D L S S-a nie miało. Ale no, nie uważam, że im się to spina finansowo. Znaczy, pewnie w Excelu im wyszło. Dodali dwa plus dwa i wyszło im osiem. No i powiedzieli, że... Powiedzieli, dobra, robimy to, nie? Ale tak naprawdę my tracimy na tym z tego powodu, że firma tak uznała. I nie wiem, dlaczego Bethesda się na to zgodziła. Znaczy, no wiem, bo pieniądze, nie? Ale yy, uważam, że D L S S, jak to Bethesda, no, raczej zoptymalizowane to zbytnio nie będzie. Tak mi się wydaje, że Starfield na premierę super nie będzie. Czescy będą lepiej, lepszy, lepiej, lepsze będą miały zawartości i mamy dwa klucze dodatkowo, jaki tam podniosłem. I uważam, że D L S S dziewięćdziesiąt procent roboty odwali za nich, jeśli by powstał na tym. Szczerze tak sądzę, ponieważ optymalizacja gier Bethesdy jest tragiczna, po prostu muszę tak powiedzieć. A w szczególności, że Starfield wyjdzie w trzydziestu klatkach na konsoli obecnej generacji, czyli PlayStation pięć i Xbox Series X, to uważam, że na P C-tach zoptymalizowany też za bardzo nie będzie. Więc D L S S mógłby im bardzo. Tak samo jak pomógł y, Wiedźminowi Next Genie, też pomógł bardzo dużo D L S S. I przez to y, te osoby, które miały y, kartę graficzną Nvidia cztery tysiące, y, były, mogły sobie zagrać z ray tracingiem w tą grę. Było tak. Oj, tu mamy Angel Room i y, będziemy mogli wysadzać statuę anioła w przyszłości, żeby dostać lepsze itemy. I dostaliśmy damage upa oraz y, jeśli użyjemy karty Devil, to się zwiększa o pięćdziesiąt procent jej działania. Devil? Tak, Devil. Y, no. I, no i na przykład ja z ray tracingiem nie mogę grać na Wiedźmina trzy Dziki Gon po Next Genie. Znaczy przed Next Genem też nie mogłem, bo wtedy tam nie było. Ale po Next Genie też nie mogę, ponieważ jest, no źle jest optymalizowany, no nie oszukujmy się. Świetny, świetnie zoptymalizowany nie jest ten Wiedźmin.
A przez D L S S to można w nim grać normalnie. Patrzyłem, że D L S S trzy praktycznie przez to praktycznie można, a opłaca się brać piguły, bo mamy same dobre piguły przez Lucky Foota. Mm. I o czym mówiłem, tylko nie pamiętam o czym. No i, no, i chyba już nic więcej do dodania nie mam, że, żeby mi pomógł bardzo. Y. A jeszcze chciałbym dodać, że nie będzie też pewnie przez to ray tracingu. Mogę iść do walki z bossem? Mogę. Wyjdziemy do walki z bossem. Po, po Depsach dwójce nie można wyjść z walki z bossem już. Po wygranym, po, po zabiciu bossa, a właściwie matki. Y, tak, bardzo opłaca się tego słuchać, bo zabijamy mamę, nie? <laughs> No potem jeszcze nie bójcie się, potem będziemy pić płodem. Pić płodem, o, no to w sumie tak, to jest dobre określenie. Mm. Nie będzie pewnie też ray tracingu na, na w Starfieldzie, nie będzie. Przez co. I czy... Bo no Nvidia chyba tylko, chyba tylko Nvidia dostarcza, dostarcza ray tracing. Nie wiem, czy inne, inne te mogą dostarczyć, bo to jest chyba autorska technologia Nvidia. Znaczy pewnie ten od A M D będzie ray tracing, bo chyba też ma. Ale on nie jest tak dobry, nie oszukujmy się. No i, i mam do, chciałbym jeszcze dodać, że A M D jeszcze robi sobie bardziej pod górkę. Z tego powodu, że jeśli ktoś już ma Nvidia i widzi, jakie praktyki robi A M D, no to chyba już nie kupi A M D. Tak mi się wydaje, że no już go odrzuciło to. Przynajmniej mi się wydaje, tak. Żeby osłab-, osłabiać grę dla własnych korzyści. No dla mnie to jest przykre, nie? No ale cóż, żyjemy w kapitalistycznym świecie. Jeśli ktoś, ktoś to kupił i ktoś za to zapłacił, no to chyba wszystko się zgadza, nie? Trudno się mówi.
Ale A M D ma też swoją technologię a la Ray Tracing. Nie pamiętam, jak się nazywa. A M D F, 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 F S X czy coś takiego. To jest skrzynka, która z kolcami się dostaje obrażenia. Tutaj jest taki czerwony i w-, po tym można poznać, bo to nie jest czerwone z kolcami. No jak widzicie, y, jak wziąłem ten klucz, to od razu luty w skrzynkach są lepsze. Y, jest to autorska technologia od A M D. I czy to coś dla Nvidiowców zmienia? Znaczy tak, zmienia, bo nie mamy dostępu do D L S S. Okej, odblokowaliśmy. Nie mamy dostępu do D L S S-a. To jest prawda. Ale jako, że to jest otwarta technologia z tą A M D, którą ma też upscalowanie. Nie, oczywiście nie tak dobre jak D L S S dwa, a szczególnie trzy. Y, ale i tak będę mógł jako na Nvidia odpalić sobie jakieś przyspieszenie. Czy coś mi to zmienia jako gracza Nvidiowy? Jako gracza, który ma kartę Nvidia? O! Book of Shadows, ten, no, przez chwilę nie mogą nas bić przeciwnicy. No, teoretycznie będę trochę mniej wydajny, ale nadal będzie wydajny. Czyli tak naprawdę, jeśli by tak sobie to zobaczyć, to co mi, czy coś mi się zmienia? No w sumie, jeśli by tak czysto na statystyki spojrzeć, to będą to różnica może dwóch, trzech procent. Yy, nie wiem, czemu A M D pomyślało, że to będzie dobry pomysł. Tak szczerze. Powiedzmy, większa szansa na sucharty niż, y, czer-, czerwone serce. Oto jest skrzynka eternalowa, dopóki będą wypłaci albo item, albo nic nie wypadnie, będzie się cały czas, y, y, otwierać. Więc opłaca się otwierać. O, i teraz już nic więcej nie wypadnie. Więc tak naprawdę A M D, y, nie dość, że nie będzie D L S S-a, to w-, będzie ich autorski D L S S, który, jeśli by spojrzeć czy-, czysto na statystyki, to i tak będzie, o, potem będziemy tutaj dostawać Polaroid i negatyw, ale teraz na razie dostajemy, o, i to są najlep-, to są jedne z lepszych itemów w grze, więc obie, oba biorę. Brimstone teraz mamy lepszego, bo wcześniej mieliśmy Azazelowego Brimstone'a, teraz mamy lepszego. I Backstabber to jest tak naprawdę razy dwa obrażenia, ponieważ jeśli zabijamy bossa od tyłu, a nikt nie wie, gdzie jest boss, od, jeśli będziemy bić bossa od tyłu, a nikt nie wie, gdzie jest tył bossa, to z-, będziemy dawać mu dwa razy Razy więcej H P. A tak naprawdę to wszędzie jest tył bossa. Nikt nie wie, gdzie jest tył bossa, dlatego się opłaca to brać. A te Monsters Rank to po prostu dużo pocisków będzie wystrzeliwywać. I właśnie jesteśmy na boss rushu, czyli będą wszystkie bossy się pokazywać. No i odblokujemy z tego powodu item nowy. Jak go skończymy. Czy, patrząc czysto statystycznie, jeśli będę miał kartę Nvidia i będę miał jakąś kartę A M D, uznajmy czysto statystycznie, że karta, yy, karta Nvidia jest lepsza. Tak delikatnie lepsza. Uznając to, że Starfield będzie zoptymalizowany pod kartę A M D, co, co można uznać, że też nie będzie zbytnio trudne zoptymalizować to od razu pod kartę Nvidia. Jeśli uznamy, że będzie zoptymalizowana, to w tym momencie mm, karty A M D będą lepsze. Teoretycznie, nie wiem, dwa trzy procent. Potem jeszcze trzeba dodać, że będzie A M D S F X, nie? Będziemy, będą korzystać wszyscy. I to się w tym momencie wyrówna. Po prostu się to wyrówna. Tak naprawdę stracimy tylko graczy przez firmy. I rozwój technologiczny też jest wstrzymany z tego powodu, bo, bo Nvidia nie może się rozwijać na innych grach, dostać doświadczenia z tego powodu, bo A M D zabrało mu możliwość udoskonalania na innym produkcie. Czy Nvidia jest boska i nie ma takich praktyk? Oczywiście, że nie. Ale czy to oznacza, że A M D musi coś takiego robić? No oczywiście, że nie. Skończmy już o tym A M D, bo już mam tego dość. I poszukam coś czego w głowie, co mnie... Co, jakiś temat. O, odblokowaliśmy alternatywne alternatywne piętro depsów i taki fajny item teraz dostaliśmy. I no i nie mam w sumie tematu, o czym mógłbym powiedzieć. Emperor teleportuje nas do walki z bossem, a jako że na, tych, na tym piętrze nic już nie ma, to opłaca się przejść. Odblokowaliśmy nową książkę, a w Devil Roomie to jest damage up, ale ja nie potrzebuję, nie chcę się tak zbijać ze zdrowia.
Więc idziemy dalej. Nie mam już zbytnio co do powiedzenia. Więc idziemy sobie na, szukamy sobie walki z bossem i będziemy walczyć z sercem matki, tak? <laughs> Dobrze słyszycie? Tak, to jest bardzo, bardzo ciekawa gra. Yy, Możemy...
Hematemesis.
Potem będziemy... No, w sumie walczymy teraz, będziemy walczyć z sercem matki. Potem będziemy walczyć z diabłem albo z mega szatanem. Jeśli pójdziemy odpowiednią drogą. O, Secret Room. Ja się nie spodziewałem, że to będzie. O, skarpety. Speed up, dwa soul hearty i możemy teraz chodzić po, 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 po kolcach. A ja zapomniałem dodać, że jako asasyn my latamy. Więc tak naprawdę kolce nam są niestraszne i wszystkie dziury, które są. Coś mnie jeszcze zirytowało w tym dniu. Muszę tak sobie pomyśleć chwilę. My chyba to nic. Albo w sumie ceny mnie zirytowały. Nie wiem, te ceny no to są z kosmosu. Ja wiem, że istnieje coś takiego jak inflacja. Ale Boże, czemu? Ja nie chcę już. Ja chcę ceny, gdzie kupowałem. Krzyczałem, mamo, mamo, daj dziesięć złotych. Mama rzucała dziesięć złotych, a ja sobie kupiłem paczkę chipsów i dużą butelkę, i litrową butelkę coli. Tak by the way, butelka litrowa coli to już jest chyba dziewięćset litrów, dziewięćset mililitrów, więc fajnie, fajnie. No i właśnie zabijamy ostatniego bossa. O, i w tym momencie jakbym wszedł do tego, to by się skończyło podejście. Jak już mamy Devil Room, to możemy zejść do Sheolu. Potem jeśli zabijemy jedenaście razy to serce, to będziemy mogli schodzić do Sheolu na, na wywołanie, bo nie będzie trzeba mieć ani Devil albo ani Angel Roomu, tylko będziemy mogli sobie po prostu tam wejść. Będą się respiły dwie ścieżki. Yy. A i tutaj po tym piętrze na Womb, od Womb już dostajemy całe serce obrażeń, nie pół, jak to jest. Jak widzicie, no mówiłem, że to jest najłatwiejsza postać. A i dzisiaj tak naprawdę nie wiem, które wyjdzie pierwsze, zobaczymy, że najpierw Minecraft czy najpierw yy, czy najpierw yy, Isaac, ale najprawdopodobniej będziecie mieli dwa odcinki dzisiaj.
Jak ja dobroduszny jestem. Co z tego, że nikt tego nie ogląda, oprócz moich znajomych. <laughs> Ale co z tego. Ja się dobrze bawię, nagrywając te rzeczy. Przynajmniej się mogę wyżalić do kamery. A właściwie to do mikrofonu. Szukamy sobie walki z bossem w tym momencie. Czasami jak już się ma doświadczenie, no to wie się, gdzie tak plus minus będzie walka z bossem. I to właśnie wygląda mi na drogę do walki z bossem. Ta droga. No, jak widać już tu mamy. I w tym momencie można zacząć odliczać do pięciu od wejścia do walki z bossem. Dlaczego? Stawimy bombę i w tym momencie wybucha. To jest taka taktyka, żeby wybuchnąć, żeby sobie ułatwić delikatnie. Walczymy sobie właśnie z szatanem. Jeszcze jest odmiana jego mega szatan, ale jeszcze na niego nie możemy iść. No i to jest już całe podejście. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego podejścia. O, mogłem wam pokazać to. To ja wam pokażę. O, jeśli zabijemy pięć razy szatana, to odblokujemy negatyw. A ja wam pokażę to zakończenie. No. I to jest to zakończenie. Jak widzicie, my będziemy musieli odkryć wszystkie itemy, które są. Jest ich dość sporo. Wszystkie zakończenia, wszystkie sekrety, no to są wszystkie achievementy oraz cały bestiariusz odblokować. Też go jest sporo. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do następnego. Na razie i cześć.